Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat portu w Gdańsku. Wspólnie przeanalizujemy budowę terminala LNG w Gdańsku, który będzie drugim takim obiektem w Polsce, po słynnym terminalu LNG w Świnoujściu. Jakiś czas temu podpisano umowę na finansowanie inwestycji, a w ostatnich dniach ruszyły już nawet pierwsze prace, polegające na pogłębianiu dna morskiego w miejscu planowanej lokalizacji pływającego terminala importowego LNG. Prace ruszają więc z pełną mocą, dlatego warto Wam przedstawić szczegóły tej inwestycji i dlaczego jest realizowana. W materiale wspomnę również o rekordowych zyskach Baltic Hub w Gdańsku. Zapraszam na dalszą część filmu. Jeżeli on Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo dobrze wpływa na jego zasięg. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu businessinsider.com pod tytułem Nowoczesny terminal LNG w Gdańsku do 2028 roku. Gaz System podpisuje umowę na finansowanie. Autorstwa pana Szymona Majewskiego. Oraz artykuł na portalu money.pl pod tytułem Ruszyły prace na Zatoce Gdańskiej. Tu stanie drugi gazoport LNG. Autorstwa pana Przemysława Ciszaka. Port w Gdańsku już teraz jest jednym z największych portów w Europie, a już na pewno w basenie Morza Bałtyckiego. W 2024 roku znalazł się w 10 największych portach Europy pod względem przeładunków. Wielkim sukcesem portu w Gdańsku okazał się głębokowodny terminal kontenerowy, który przynosi ogromne zyski, dzięki na przykład wymianie handlowej z Azją. Jednak trójmiejski port nadal się rozwija i rozbudowuje. Powstają m.in. nowe terminale. Jeden z nich dzisiaj omówimy, a będzie to terminal LNG, który może okazać się kluczowy do zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Na początek wyjaśnię, czym właściwie jest terminal LNG. Jest to terminal przeładunkowy i regazyfikacyjny skroplonego gazu ziemnego LNG. Taki terminal może odbierać drogą morską gaz niemal z każdego miejsca na świecie. W terminalu LNG odbywa się magazynowanie, regazyfikacja i nadawanie mu zapachu. Następnie LNG jest przesyłane do krajowej sieci przesyłowej gazu. A jakie są szczegóły na temat realizacji terminala LNG w Gdańsku? Jak informuje BusinessInsider.com, jakiś czas temu operator przesyłowy gazu Gaz System podpisał umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego na finansowanie budowy nowoczesnego terminala LNG w Gdańsku. Pływający terminal LNG będzie to jeden z najważniejszych elementów krajowej infrastruktury gazowej, Ma być on ukończony w 2028 roku. Jak dalej czytamy na portalu BusinessInsider.com. Gaz System uzyskał pożyczkę w wysokości 2,2 miliarda złotych z Krajowego Planu Odbudowy, co pozwoli sfinansować budowę części lądowej terminala. Fundusze przyznane na 25 lat i oprocentowane na poziomie 0,5% rocznie pokryją do 100% nakładów netto potrzebnych na realizację projektu. Jak poinformował prezes Gaz Systemu Sławomir Hinc, prace obejmą m.in. budowę około 250 km gazociągów łączących Gdańsk z Gustorzynem w rejonie Włocławka. O kolejnych szczegółach również możemy dowiedzieć się z portalu BusinessInsider.com. Po zakończeniu prac nowo wybudowana infrastruktura pozwoli na przesył gazu na poziomie 1 320 000 m3 gazu na godzinę, zaznaczył Hinc. Według niego inwestycja ta przyczyni się również do globalizacji rynku gazowego w Polsce, umożliwiając firmom dostęp do światowych zasobów i potencjalnie obniżając ceny. Kluczowe elementy projektu obejmą budowę nabrzeża oraz podmorskiego i lądowego gazociągu, prowadzącego od Gdańska przez Kolnik, Gardeję aż do Gustorzyna. Łączny koszt przedsięwzięcia szacowany jest na 4,5 miliarda złotych. Urząd Morski w Gdańsku sfinansuje budowę falochronu, a sam pływający terminal dostarczy firma pochodząca z Korei. Terminal LNG w Gdańsku przysłuży się również do zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Jak czytamy w źródle, wiceminister funduszy i polityki regionalnej Jan Szyszko zaznaczył, że budowa tego strategicznego węzła gazowego przyczyni się do dywersyfikacji źródeł dostaw i poprawi bezpieczeństwo energetyczne w Polsce. Dodał, że dzięki inwestycjom współfinansowanym z funduszy Unii Europejskiej długość polskich gazociągów osiągnie 2,5 tysiąca kilometrów. Według danych Gaz System pierwszy pływający terminal LNG w Gdańsku będzie miał zdolność regazyfikacyjną na poziomie 6,1 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie. Ten wolumen w całości został już zarezerwowany przez Orlen. W ostatnich dniach rozpoczęły się nawet pierwsze prace przy okazji realizacji projektu. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu money.pl. Rozpoczęło się pogłębianie dna Zatoki Gdańskiej w miejscu planowanej lokalizacji pływającego terminala importowego LNG. Prace obejmą łącznie blisko 656 tysięcy metrów kwadratowych akwenu. Tak poinformowała rzeczniczka prasowa Gaz Systemu. Jak dalej informuje portal money.pl, Iwona Dominiak w przesłanym we wtorek komunikacie poinformowała, że rozpoczęte prace są jednym z kluczowych etapów poprzedzających budowę infrastruktury nabrzeża.
W komunikacie czytamy, że działania poprzedzono oczyszczeniem dna morskiego z obiektów ferromagnetycznych. Następnie ruszyły prace czerpalne, które podzielono na 4 etapy. Pierwszy z nich obejmuje pogłębianie fragmentu dna, na którym powstanie przyszłe nabrzeże terminala. W kolejnej fazie roboty będą kontynuowane w bezpośrednim sąsiedztwie planowanej infrastruktury, aż do budowanego przez Urząd Morski w Gdyni falochronu osłonowego. Ostatnie dwa etapy obejmą południową i wschodnią część morskiego placu budowy. Jak podaje portal money.pl, cały projekt terminala LNG przewiduje budowę falochronu na koszt Urzędu Morskiego w Gdańsku oraz nabrzeża, podmorskiego gazociągu wiodącego na brzeg, a także gazociągu lądowego Gdańsk-Kolnik-Gardeja-Gustorzyn. Nabrzeże dla pływającego terminala powstanie na wschód od portu w Gdańsku, 3 km od brzegu. Będzie umożliwiało zakotwiczenie dwóch jednostek pływających. Zdolności regazyfikacyjne pierwszego pływającego terminala wyniosą 6,1 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie i w 100% zarezerwował je Orlen. Niedługo możecie spodziewać się materiału o gazociągu, który połączy Gdańsk z Gustorzynem w rejonie Włocławka, który to gazociąg odegra kluczową rolę w transporcie gazu do centralnej Polski. Przejdźmy teraz do zysków, jakie obecnie osiąga port w Gdańsku. Jak informuje portal morski.pl, znajdujący się w porcie Gdańsk terminal kontenerowy Baltic Hub poinformował o wynikach za lipiec tego roku. Był on wyjątkowo udany, a także udało się przebić wcześniejszy rekord. To jeden z efektów trwających inwestycji, związanych choćby z budową i otwarciem nabrzeża T3, które już przyjmuje i obsługuje statki. Jak informuje sam terminal na portalu LinkedIn, lipiec 2025 roku przyniósł rekordowe wyniki w niemal każdym obszarze działalności, od przeładunków kolejowych po obsługę kontenerów i ciężarówek. Na bocznicy kolejowej Baltic Hub przeładowano 66 895 TU. Jest to najlepszy miesięczny wynik w historii terminala, o 3,5 tysiąca TU wyższy niż dotychczasowy rekord z października 2024 roku. Równolegle cały terminal osiągnął również rekordowy poziom przeładunków i jest coraz bardziej prawdopodobne to, że rok 2025 okaże się lepszy niż 2024, który i tak był rekordowy. Rosnąca skala przeładunków ma być osiągnięciem działania w ramach całego łańcucha logistycznego, na który składają się m.in. 4 suwnice RMG, 7 torów o długości 750 metrów i system OCR, wspierający efektywność i bezpieczeństwo, rejestrujący ciężarówki i kontenery wjeżdżające na teren terminala. Jak widać, gdański port rozwija się w niesamowitym tempie.
Przeładunki rosną, a realizacja pływającego terminala LNG to kolejna wielka inwestycja, która jest w nim realizowana. Transport morski zyskuje na znaczeniu, więc inwestycje w polskie porty są zasadne i mogą w przyszłości zaowocować wieloma pozytywnymi skutkami. Jestem ciekawy, co Wy uważacie na ten temat. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat planowanego głębokowodnego terminala w Świnoujściu. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.